Dzień dobry, cześć, witam Was w programie Kulturalne Rozmowy, a moim i Waszym gościem jest Ania Sej. Cześć.
Cześć.
Ania Sej, właściwie Anna Sejdak, tak?
Tak, to dla wtajemniczonych, ale Ania Sej dla słuchaczy i odbiorców mojej muzyki. Z prostego powodu, od razu pewnie uprzedzę Twoje pytanie.
Tak, dlaczego odcięłaś pół nazwiska?
Nic nie odcinałam, tylko wymyśliłam sobie sprytny sposób, jak obejść moją ówczesną umowę o pracę. Dlatego, że pracowałam w mediach i nie mogłam z nazwiskiem swoim, którym posługiwałam się w mediach, po prostu występować. Więc to taki kruczek prawny. A najprościej dla ludzi, którzy już mnie kojarzyli wcześniej z moich działań muzycznych, było po prostu Sej. I tak tej drugiej końcówki nie pamiętają.
No może to i dobrze, <laughs> że kojarzą Cię z tym nazwiskiem Ania Sej, ale teraz kojarzą Cię też z Milczącymi Lasami. 13 czerwca?
Tak, 13 czerwca miał miejsce koncert charytatywny zorganizowany przez Zoo Wrocław i przeze mnie jako dyrektora artystycznego tego wydarzenia. My zbieraliśmy pieniądze na kampanię Silent Forest, która jeszcze trwa do końca września. I to jest kampania, której celem jest zebranie środków na ratowanie zagrożonych gatunków ptaków Azji Południowo-Wschodniej. No i zawsze nasuwa się pytanie, dlaczego tak daleko i co nas to obchodzi. No, drodzy Państwo, otóż nasza planeta jest systemem naczyń połączonych i jeżeli coś nie działa w jednym miejscu, to w drugim automatycznie też przestaje działać.
Efekt motyla.
Dokładnie tak. Więc zaburzenie, jakieś drobne zaburzenie ekosystemu, nawet bardzo daleko od nas mogłoby się wydawać, sprawia, że na Polsce też się to odbija w jakiś sposób. A że różne akcje charytatywne mają swoich ambasadorów, czy artystów, czy różnych celebrytów, a ta konkretna akcja nie miała, to ja postanowiłam się w to zaangażować, a razem ze mną inni artyści, którzy wystąpili też na tym koncercie.
I razem z Kamilem Bednarkiem już za chwilę wydajecie teledysk, tak to się mówi?
Tak, wydajemy teledysk, wypuszczamy w świat nasze pierwsze wspólne dziecko, na które bardzo długo czekaliśmy.
Czy wypuszczacie teledysk?
Na pewno to było więcej niż 9 miesięcy, bo pomysł powstał już bardzo dawno, jeżeli chodzi o w ogóle tę piosenkę. I Kamil tak naprawdę gościnnie zaczął w niej uczestniczyć, najpierw angażując się w koncert, potem okazało się, że chce wziąć udział w nagraniu piosenki, a na końcu właśnie zrobiliśmy klip, który jest w 100% nagrany we wrocławskim zoo. A myślę, że tego nie widać.
Jesteś przebrana tam za ptaka, tak? To jest ptak, czy to jest anioł, takie skrzydła białe?
Te białe skrzydła trochę no, miały symbol, tam zobaczymy trzy krajobrazy. Pustynny, taki bardziej wodny, pod wodospadem i dżunglę. I ten krajobraz pustynny ma pokazywać to, co nas tak naprawdę czeka, jeżeli nie zrobimy kroku wstecz i nie zastanowimy się nad tym, jak traktujemy naszą planetę. No po prostu czeka nas wielka susza i to dosłownie w przenośni. 20% gatunków zwierząt, które żyją na naszej planecie, to gatunki zagrożone. Myślę, że nie każdy ma pojęcie na ten temat, że to jest aż tak duża liczba.
Ale to też ma uświadomić, że zbieracie pieniądze, owszem, ale to też chyba chodzi o edukację, prawda?
Tak, oczywiście, że tak. Chodzi o to też, że akurat w Azji Południowo-Wschodniej jest tak, że ludzie łapią ptaki do klatek, tam są różne zawody na śpiewy ptasie. Trzyma się ptaki w domu jako taki symbol dobrobytu i to jest trochę bezrefleksyjne, dlatego że oni często nie mają świadomości tego, że właśnie złapali zagrożony gatunek ptaka, który występuje 1, 2, czy może nawet zostało tylko 100 sztuk w przyrodzie.
Już nie ma tych papug błękitnych, tak? O których bajka jest jakaś disneyowska.
Tak, tak. A w piosence właśnie usłyszycie sample ze śpiewu ptaka OO z wyspy Kauai. On śpiewa taką pieśń godową do samicy, nie wiedząc, że ona mu nigdy nie odpowie. I znów zaśpiewa las, który milczy. Uniesie nas ten śpiew. Taka historia miłosna bez happy endu, ale w tej piosence my jednak z Kamilem śpiewamy, że wierzymy, że w końcu usłyszy tą odpowiedź. A to od nas zależy.
Dlaczego Kamil? Jak się spotkaliście i jak to było? I też chciałam zapytać o ten komentarz na jego YouTubie.
<laughs> No tak, Kamil już wrzucił trailer na swój kanał na YouTubie i pierwszy komentarz, dlaczego nie reggae? To już raczej pytanie do Kamila, ale myślę, że na jego obronę, nie wiem, czy tak można powiedzieć. Chcę tylko zaznaczyć, że każdy artysta chce się rozwijać i on bardzo długo grał muzykę reggae i rozumiem to, że szuka w innych gatunkach i każdy z nas chce w jakiś sposób też coś mieć z zrobienia tej sztuki i o ile widzowie i słuchacze są przyzwyczajeni do jednego gatunku, no to niekoniecznie czasem jest to spójne z tym, czego my artyści chcemy, żeby nam było dobrze.
Czyli stojąc się cofamy, tak?
Trochę tak. Niektórzy wracają potem do tego, co robili, ale myślę, że prawdziwi fani pozwalają artyście trochę pobłądzić, bo być może jest w czymś dobry, lepszy i to tak trochę jak z dziećmi jest, że czasem trzeba pozwolić zrobić swoje, więc to na obronę na ten komentarz. Mam wrażenie, że patrząc na moich znajomych, szczególnie właśnie artystów, że trochę się zatracamy w takiej gonitwie za byciem doskonałym, dorosłym, odpowiedzialnym, poważnym i że nie pozwalamy sobie właściwie bawić się życiem i popełniać błędów.
No ale wiesz, zabawa nie da nam pieniędzy na rachunki na przykład, nie?
I jasne, że tak, tylko niekoniecznie musimy te zasady stosować 24 godziny na dobę i są drobne rzeczy, jak na przykład pisanie piosenki, w trakcie których niekoniecznie musimy myśleć o tym, że to jest po to, żeby zapłacić rachunki, bo to później wpływa też na odbiór słuchacza i wielu artystów zatraca się w tym, a co komuś się spodoba, a co ktoś pomyśli, a czy mi się to opłaci i tak dalej. I czasem myślę sobie, że no to trudno, no to trzeba popełnić błąd i raz w życiu nie mieć czym zapłacić tych rachunków i wyciągać z tego wnioski, ale nie katować się i nie powtarzać sobie, o to źle, że tak zrobiłem, czy zrobiłam, nie powinienem w ten sposób i tak dalej. No, życie się składa z tych dobrych, złych wyborów i myślę, że świat zewnętrzny zadba o to, żeby nas sprowadzać na ziemię, więc sami sobie tego nie róbmy. To a propos tych dzieci, że one nie mają tego filtra jeszcze i tego zazdroszczę i chciałabym pielęgnować w sobie to, żeby po prostu sama w siebie wierzyć.
Trzeba być dzieckiem od czasu do czasu. A jak to z tobą było? Bo ty pewnego razu zdecydowałaś o tym, że wstajesz od biurka, rezygnujesz z pracy takiej etatowej, to chyba etat był, i zaczynasz śpiewać. Jesteś chemikiem z wykształcenia, to już jest w ogóle totalny odjazd.
Tak.
Zajmujesz się astrologią. Ania mi stawiała też jakiś horoskop mi stawiała, więc masz mnóstwo.
Jeszcze nieoficjalnie. <laughs> Tak, pierwsze sesje tarota za mną.
Sesję tarota, również jakieś NASA, te rzeczy kosmiczne, tu chemia. No bardzo dużo masz tych zainteresowań, ale pracowałaś zawodowo i któregoś dnia postanowiłaś, że jednak odchodzisz od tego. Dlaczego? Dlaczego postawiłaś na muzykę? Jak to się z tym twoim mózgiem dzieje, że tyle rzeczy w nim jest?
<laughs> To się samo stało, bo ja zostałam zwolniona z pracy właśnie dlatego, że za dużo czasu poświęcałam na muzykę, granie koncertów i kolidowało to z moją pracą. Im dalej patrzę wstecz, tym myślę sobie, że być może mój pracodawca nawet miał rację i zrobił mi przysługę. Dlatego właśnie popełnianie błędów i to, że wydaje się nam, że nie będziemy mogli zapłacić rachunków i tak dalej, mogą być drogą do tego, że zrobimy coś, co nas spełnia. I to nie jest tak, że ja mając 20 kilka lat stwierdziłam, dobra, to teraz będę śpiewać, tylko ja to zawsze robiłam. Z tym, że nie każdy o tym wiedział, bo ja to robiłam w domu, robiłam to po pracy, robiłam to w czasie studiów.
No ale zaczęłaś grać na studiach z zespołem i w pewnym momencie wasze drogi się rozeszły.
Tak. Nie dałam rady, bo jak się ma zajęcia od poniedziałku do piątku na jednej z najlepszych uczelni w ogóle w Polsce i trzeba robić sprawozdania i chodzić na laboratoria, wykłady, ćwiczenia i robi się to od poniedziałku do piątku do późnego popołudnia, a potem pakuje się szybko walizkę, jedzie się na koncerty piątek, sobota, niedziela, to wychodzisz już w pewnym momencie na scenę i nie masz siły się uśmiechać do ludzi i nie masz siły być w tej piosence i przekazać tego, bo marzysz tylko o tym, żeby pójść spać.
A tak się nie da.
A tak się nie da, więc moi koledzy z zespołu, wydaje mi się, że dlatego zainterweniowali i powiedzieli, że nie możemy dłużej współpracować, czego ja wtedy nie rozumiałam, bo dla mnie było oczywiste, że ja muszę to robić i kocham, a nie umiałam z niczego zrezygnować.
Ale poszłaś też do programu rozrywkowego, wystąpiłaś.
Tak, tak. To nie był mój jedyny raz w programie rozrywkowym, bo specyfika tych programów jest taka, że nawet jak się idzie na casting i czasem dostaje się pozytywną recenzję, nazwijmy to z braku lepszego słowa, to niekoniecznie to jest wyświetlane w telewizji. Są też różne decyzje produkcyjne, więc ja byłam w talent show wiele razy i żałuję, że akurat ten występ, który został upubliczniony, został wybrany z tych wszystkich, bo czasem szło mi lepiej, ale z jakiegoś powodu produkcyjnego nie byłam pokazana. Ale takie programy są fajne i potrzebne. Pytanie...
Ale mimo, że nie przeszłaś gdzieś tam do finału, czy nie zostałaś zwyciężczynią, to nie zrezygnowałaś ze śpiewania.
Mhm. Tak.
Cały czas śpiewałaś, cały czas śpiewasz, cały czas to robisz.
Nie. Tak, bo wydaje mi się, że bardzo potrzebna jest szczególnie młodym artystom taka świadomość, że te programy to nie jest jedyna droga. I to może z zewnątrz dla... Ja mam wielu takich znajomych, którzy zawsze do mnie przychodzą: Ania, a co ja mam zrobić? Ja tak lubię śpiewać i ty właśnie zaczęłaś w ten sposób, że niby nic nie robiłaś, a potem zaczęłaś. To nie jest jedyna droga i to też nie jest sposób na sprawdzenie się, bo często w tych programach nie są wybierane osoby, które najlepiej śpiewają, tylko które może mają coś ciekawego do opowiedzenia albo są w jakiś sposób charakterystyczne, co też jest okej.
Ze względów produkcyjnych, tak?
Tylko trzeba mieć świadomość, że to, że trzy osoby siedzące w panelu jurorskim albo ekipa produkcyjna powiedzą ci, że nie, to nie znaczy, że innym się nie spodobasz. Każdy ma swoje grono odbiorców i ja nie chcę śpiewać dla ludzi, którzy nie chcą mnie słuchać. W związku z tym ja gram koncert i przychodzą ludzie, którzy chcą mnie słuchać.
Ale też pooglądać, bo dobrze się prezentujesz na scenie, masz taki czar, taki urok wewnętrzny i to bije na zewnątrz.
<laughs> No, dziękuję. Mhm.
Mówiłaś kiedyś, że jesteś hipiską glamour, tak? Że hipiska nie musi w lesie gdzieś tam sikać w dołek.
Tak. No tak.
Ale przed rozmową wspomniałaś, że to już idzie troszeczkę w innym kierunku, że odchodzisz od tego.
Nie tyle odchodzę, co to sformułowanie jest takie bardzo na potrzeby marketingowe, żeby ktoś wiedział w ogóle, z czym ma do czynienia, przepraszam, i żeby jakoś odróżnić mnie od szeregu innych artystów. No to właśnie znaczy takie poczucie wolności, że ja tą muzykę robię nie do końca pod to, co jest akurat modne, bo teraz jest wszechobecna elektronika i tak dalej. Ja takiej muzyki teraz nie robię, ale nie mówię, że nigdy nie zrobię.
Po prostu szukam i staram się robić to, co mnie inspiruje, a jakieś mam ogromne szczęście trafiania na ludzi, którzy mimo że być może nie jest to jakieś bardzo mainstreamowe i komercyjne, to znajdują dla mnie miejsce w show biznesie. Teraz podjęłam współpracę z wydawnictwem Agora. I to jest ryzykowny ruch dla takiego wydawnictwa, no bo ja nie jestem bardzo popularną artystką, a oni dają mi szansę, więc no mam to szczęście, że cokolwiek nie zrobię, to znajdzie się zawsze jakiś odbiorca i to samo mówię młodym artystom.
Czy ty jesteś artystką cierpiącą?
Oj, oczywiście, no jak się posłucha moich piosenek, to głównie cierpię przez mężczyzn w moim życiu.
No ale żyjesz w szczęśliwym związku, tak?
<laughs>
Z muzykiem zresztą, występujecie razem z Dawidem.
Trzeba byłoby zdefiniować szczęśliwość, wiesz, bo niektórzy odnajdują szczęście w byciu nieszczęśliwym, a to też fajnie przynosi wenę do pisania piosenek.
Czyli szukasz gdzieś tego nieszczęścia w sobie? Czy tam jak się z Dawidem pokłócicie, to myślisz, to teraz napiszę piosenkę, teraz to poczułam.
Tak, dlatego że ja w ogóle szukam różnych emocji i teraz bardzo chciałabym napisać, pracuję nad piosenkami, które mają te szczęśliwe momenty w moim życiu pokazać, a te, które słyszycie na płycie, to jest trochę tak jak z pisaniem pamiętnika i na moment, kiedy piszesz piosenki, one ci się wydają najbardziej prawdziwe. A potem coś, co napisałam 2-3 lata temu, muszę śpiewać na koncercie i być w tym, więc moim zdaniem artysta, szczególnie taki, który występuje, nie może się odcinać od negatywnych emocji, no bo ja muszę naprawdę myśleć o tym, co czułam w tamtym momencie, żeby to było szczere i żeby ktoś zrozumiał, co ja chcę przekazać.
Ale wydaje mi się, przynajmniej tak wydaje, że łatwiej sprzedaje się nieszczęście, bo każdy z nas miał kiedyś złamane serce, tak? I jak słuchamy piosenek, ja przynajmniej tak mam, że jak słucham jakichś takich piosenek z dawnych lat albo smutnych, to mi się przypominają jakieś moje nieszczęśliwe związki i takie to jest trochę sentymentalne, tak, lubię się pławić w cierpieniu, ale to chyba mamy w sobie.
Też się lubisz pławić w cierpieniu. Pewnie tak, ale z drugiej strony znajduję bardzo wielu odbiorców tego, co ja mówię na co dzień, że właśnie, żeby się nie poddawać, że to, że na dany moment jest źle, nie znaczy, że nie będzie lepiej, że być może to, że przydarzyło ci się coś strasznego w życiu, z tego wyniknie coś dużo lepszego i zwykle u mnie tak było. Więc to tak nie do końca. Wiadomo, że te negatywne emocje pamiętamy bardziej. Tak jesteśmy jako ludzie zaprogramowani, że uczymy się na błędach, na bólu, na cierpieniu, staramy się nie popełniać dwa razy tych samych błędów, ale pozytywne wzmocnienie też jest udowodnione naukowo, że to działa, więc skoro mam już tam kilka piosenek tych smutnych, to może teraz dla równowagi po prostu wesołe.
Milczące lasy kończą się pozytywnie czy kończą się smutno?
To od nas zależy. Właśnie to jest taka piosenka z kompozycją otwartą i z Kamilem śpiewamy, że wierzymy, że w końcu ten ptak, którego to jest historia pokazana w tej piosence, usłyszy odpowiedź, ale jeżeli No my, ludzie, którzy niszczą planetę, bo tak naprawdę nasze codzienne działania,
Tak, plastikowa butelka.
<laughs> chociażby plastikowa butelka, oczywiście nie można popadać w paranoję, no bo nie jesteśmy w stanie.
Ale kubków nie mamy plastikowych, tylko mamy ceramiczne, umyte, więc...
Ja to bardzo cenię, dlatego z niego tak namiętnie piję. Ja też mam świadomość, że nie jesteśmy w stanie z dnia na dzień po prostu przewrócić naszego życia do góry nogami.
Ale małe kroki może.
Tak, bo to jest decyzja trochę odgórna. To nie jest tak, że my decydujemy, tylko to wielkie koncerny muszą powiedzieć, ok, wycofujemy plastik, ok, nie wiem, robimy redukcję wydzielania spalin i tak dalej, i tak dalej.
Ale trochę naszymi decyzjami możemy to zmienić i o tym jest...
Ale my jako konsumenci możemy powiedzieć, wolę kupić od ciebie to, co dba o planetę trochę drożej, niż to, co niszczy trochę taniej.
I to są nasze codzienne wybory, a Państwo mogą zobaczyć 9 sierpnia na YouTubie Kamila i Twoim, tak?
No i od nas to zależy.
Na kanale.
Na YouTubie Kamila Bednarka będzie wersja nasza wspólna zaśpiewana. Piosenka istnieje też wykonana tylko przeze mnie i w wersji angielskiej i tą znajdziecie na moim YouTubie Ania Sei.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Waszym gościem była Ania Sei i zapraszamy do oglądania teledysku i śledzenia oczywiście kanału Ani. Dzięki bardzo za rozmowę.
Zapraszam. I znów zaśpiewa las, który milczy. Uniesie nas ten śpiew.